Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, wiemy, że jednym z największych cierpień, cierpień psychicznych, bo teraz w tej audycji tylko takie mam na myśli, więc jednym z największych cierpień jest wspominanie przeszłych zdarzeń z własnego życia, zdarzeń przykrych, zdarzeń, które wzbudzają w nas ból, rozpacz, poczucie niesprawiedliwości. Nie ma sensu tu się skupiać. Jedno z wielu, bądź wiele naraz odczuć negatywnych, które sprawiają, że cierpimy, że źle się czujemy. Czyli można by powiedzieć, nazwać to takie wypominki negatywne. Żeby pokazać Państwu, co tak naprawdę mam na myśli, to powiem Państwu na swoim przykładzie, żeby to się stało jasne. Jak Państwo wiedzą, mam od wielu lat taką chorobę bardzo wstydliwą i bardzo podstępną, która się nazywa zespół jelita drażliwego. W związku z tym, ponieważ wychodzenie z domu jest bardzo utrudnione przez tę chorobę, na którą w sumie nie ma żadnego lekarstwa, a diety u jednych działają, u innych nie działają, u niektórych działają, a później przestają działać. Więc takim głównym skutkiem tej choroby jest brak możliwości takiego spontanicznego wyjścia z domu. W ogóle wyjścia, gdzieś nawet na niedaleką odległość, już nie mówię o jakichś wycieczkach dłuższych. W związku z tym, mając już prawie czterdzieści cztery lata, wielokrotnie stykałem się z taką rozpaczliwą myślą, wyobrażeniem, że przecież tyle rzeczy przeszło koło mnie. Jak to się mówi, przeszło koło nosa. Mam tu na myśli przede wszystkim wycieczki. Wycieczki u większości ludzi powodują bardzo pozytywne odczucia, dlatego że to jest nowość. Człowiek jest tak skonstruowany, że cały czas tkwi jakby w tej strefie komfortu. Może źle to ująłem. Człowiek jest no cały czas sobie myśli o jakichś rzeczach, wspomina, cały czas te myśli chodzą, taki kołowrotek, jak to się w buddyzmie nazywa, te myśli tak jak ten, ten kopyt galopujące konie, albo właśnie w buddyzmie się używa porównania do małp, że małpy huczą, są bardzo głośne, tak, i skaczą, i krzyczą, więc taki jest nasz umysł. Ale oto, co się dzieje, gdy jesteśmy w miejscu, którego nie znamy, to nagle wychodzimy z tego wewnętrznego świata, który najczęściej jest negatywny, bo człowiekowi przyjemniej, znaczy przyjemniej, może nie przyjemniej, chociaż dla niektórych przyjemniej, ale człowiek ma tendencję do babrania się w negatywnych emocjach i wspomnieniach, a nie w pozytywnych.
Czyli kiedyś czytałem o badaniach, właśnie to było udowodnione, że człowiek bardziej woli te negatywne wspomnienia, to znaczy nie woli, tylko tak jest jakby skonstruowany i to ma na celu, żeby człowiek przetrwał, żeby myślał o tym, dlaczego człowiek jakiś pierwotny, no dlaczego wpadł w jakąś pułapkę, dlaczego um, ugryzł go wąż taki, żeby już pamiętał, jaki to kolor, jak potem spuchł, jak miał problemy z oddychaniem, jak się źle czuł. No już tu teraz wymyślam, tak? Więc gdy jesteśmy na wycieczce, gdy widzimy coś nowego, to ten chaos myślowy, który u większości ludzi jest negatywny, czyli cierpimy, większość czasu wspominamy coś negatywnego, myślimy o brakach, pogrążamy się w jakichś pragnieniach, a to telefon chcemy, a to samochód, a to lepszą pracę, a to jakieś marzenie związane z piramidą potrzeb Masłowa, czyli chcemy być bardziej szanowani, czy chcemy się samorealizować. No tu można wymyślać i wymyślać. Więc gdy widzimy coś nowego, coś, czego nie widzieliśmy, to wychodzimy z tej nieprzyjemnej przestrzeni, którą sami sobie zresztą wykreowaliśmy, z tej przestrzeni w naszym umyśle, można by powiedzieć. I to samo z siebie to jest przyjemne, to powoduje pewną taką energetyzację, pobudzenie, takie pozytywne. I to jest jedna z przyczyn, dlaczego ludzie tak kochają wycieczki. To nie tylko radowanie się perłami architektury, poznawanie jakichś zwyczajów, <laughs> dzikich ludów, czy pasjonowanie się tym, jak wyglądają inni ludzie, jakie konstrukcje mają, jakie budowle. To też, jeśli ktoś ma takie potrzeby estetyczne, kulturalne, to to też jest oczywiście przyjemność. Ale ta główna przyjemność wypływająca z wycieczek to jest wyciągnięcie człowieka, jego uwagi z jego umysłu, gdzie dominują negatywne stany emocjonalne, bo tak człowiek jest skonstruowany. I jeśli człowiek nie pracuje nad sobą, nie rozwija się, czyli nie robi tak zwanego rozwoju osobistego, to ta tendencja się pogłębia i człowiek cały czas myśli o negatywnych rzeczach. Życie przecieka mu przez palce i wtedy naprawdę można by powiedzieć, że całe życie żył, nic mu się złego nie stało, a on ciągle myślał, jak go tam ktoś kiedyś obraził pięćdziesiąt lat temu. Wycieczki, nowe osoby, nowe doświadczenia, nowe doznania, to wszystko wyciąga nas z naszego przykrego wnętrza. Im bardziej cierpimy, im mamy mocniejsze nawyki przeżywania w wolnych chwilach, kiedy ten umysł kręci się zamiast pozytywnych doświadczeń, kręci się wokół negatywnych, więc im więcej cierpimy, tym bycie na wycieczce i doświadczenie czegoś nowego powoduje, że te wrażenie takie wyjścia z czegoś złego, po prostu jak się kończy wizyta u dentysty, człowiek jest szczęśliwy, a przecież obiektywnie tam się nic dobrego nie stało.
Chłopak schodzi jak pobity po ciężkiej bójce, spuchnięty, ale jest szczęśliwy. Skąd to wiem? Bo wielokrotnie można by powiedzieć, że schodziłem i nawet spełzałem. Pełzając schodziłem z fotela dentystycznego, byłem szczęśliwy. Dlaczego? Bo skończył się ból. Tak samo człowiek, który zauważy coś nowego, jest szczęśliwy, bo skończył się na pewien czas ból. Oczywiście człowiek, umysł człowieka przyzwyczai się do nowej architektury, do nowej osoby, do nowego doświadczenia. Do tego jeszcze wrócimy w tej audycji, czy mamy tu do czynienia z habituacją w takim wymiarze psychologicznym i z tachyfilaksją w wymiarze medycznym. Czyli habituacja, człowiek przyzwyczaja się do bodźców, głównie psychicznych, czyli na przykład jak ktoś nam mówi, że jesteśmy super i to jest szanowana osoba, to my machamy ogonkiem, jak to się mówi, jesteśmy przeszczęśliwi, ale po setnym tego powtórzeniu to już prawie tego nie zauważamy. A tachyfilaksja oznacza, że ktoś na przykład, jak to mówią młodzi, biorą gram jakiegoś tam niedozwolonej, nielegalnej substancji i ich klepie ten gram. Ale już za czwartym, piątym wzięciem tego grama już nie klepie. Trzeba wziąć dwa albo trzy gramy, żeby klepało, w cudzysłowie, tak mówią młodzi. Czyli jest to te same zjawisko, ale dotyczące wrażeń psychicznych oraz, no nie wrażeń, tylko doświadczeń fizycznych. Więc po pewnym czasie przyzwyczajamy się do danego przedmiotu, osoby i ta energetyzacja, te poczucie, o to jest coś nowego, powiew świeżości, energia, takie fajne doświadczenia, to znika. I wtedy znowu trzeba podróżować, zobaczyć coś nowego. Tu jest właśnie klucz do zrozumienia, dlaczego ludzie się rozwodzą, dlaczego ludzie się nudzą sobą. Dlatego, że jest mechanizm habituacji. Więc ja wielokrotnie rozpaczałem, że przez tę chorobę nie zobaczyłem wielu miejsc. Nie zwiedzałem z przyjaciółmi. Przecież ja znam dużo fantastycznych osób przez to, że jestem tam youtuberem i pisarzem, a przedtem blogerem, więc mógłbym z fantastycznymi ludźmi sobie zwiedzać Polskę, nie tylko Polskę. Mógłbym przeżywać fantastyczne przygody. A to wszystko zabrała mi choroba. Zabrała mi o wiele więcej. Pracę, możliwość wychodzenia z domu, dała bardzo ciężkie doświadczenia. O tym też myślałem. Czyli człowiek wraca wspomnieniami do momentu i narzeka wewnętrznie, że pewne sytuacje w życiu, czy to choroba, czy działanie osób trzecich, czy to jakieś losowe przypadki, coś mu zabrały, albo właśnie na odwrót, coś dały tej osobie, a ta osoba tego nie chciała, bo to sprawiło ból.
Czyli dzisiaj chciałbym porozmawiać z Państwem o tym, że większość ludzi wraca pamięcią w każdej wolnej chwili do ciężkich, negatywnych doświadczeń. I teraz chciałbym powiedzieć Państwu, bo wpadłem ostatnio na taki pomysł, w jaki sposób można by sobie to wytłumaczyć. No ktoś powie, no jak to sobie wytłumaczyć? Ano sobie, bo przecież my sami to nie jesteśmy my sami, tylko jest moja świadomość i jest podświadomość zwana duszą, nazywana w niekiedy wewnętrznym dzieckiem, najczęściej zranionym dzieckiem, bo te wewnętrzne dziecko jest najczęściej poranione w procesie wychowania, dorastania, socjalizacji. Więc trzeba sobie wytłumaczyć, kiedy mówimy sobie wytłumaczyć, to mamy na myśli naszą podświadomość, nasze wewnętrzne dziecko. Czyli można wytłumaczyć sobie samemu, żeby zmniejszyć siłę oddziaływania. Są tacy, co radzą mindfullness, czyli zen w takiej nowoczesnej formie, gdzie człowiek uczy się, żeby nie uciekać myślą do zdarzeń przeszłych, tylko zmusza się w zen, ponoć za pomocą tak zwanego kija współczucia, czyli leje się przez kark ucznia, który gdzieś odbiega myślami do niebieskich migdałów, zamiast być tu i teraz w tej przestrzeni medytacyjnej. Więc nazywa się to mindfullness, polecam wszystkim Państwu. Człowiek uczy swój umysł, żeby umysł był tu i teraz. Czyli nie skupiam się na tym, że ktoś mnie źle potraktował, że ktoś mnie nazwał w sieci pedofilem, bo to przecież było po wiele, wiele tysięcy razy. Tylko skupiam się na doświadczeniach płynących z mojego ciała. Na tym jak, no, pali rura, wiadomo, mam COVID. Na tym, co czują moje stopy, czy jest mi gorąco, czy jest mi zimno. Czy na przykład jakie odczucie sprawia bluza, którą mam na sobie, spodnie, czy majtki, które mam, uciskają moje klejnoty rodowe. Rozumieją Państwo, o co chodzi. Jakie są odgłosy? No niech Państwo się skupią, bo Państwo nie są na tym skoncentrowani. A przecież istnieje ten wymiar akustyczny. Może być cisza, najgorsza jest taka bliska zeru, jak to się mówi, cisza zeru akustycznemu. No wymyśliłem to, teraz nie wiem, jak się te zero <laughs> nazywa akustyczne, czyli że nie ma żadnego dźwięku. Ale taki brak dźwięku jest okropny, bo piszczy w uszach, tak, i no to, to się deprywacja sensoryczna nazywa, kiedy człowieka pozbawia się bodźców, wtedy występują halucynacje, wizje, mózg jest przyzwyczajony do wielu bodźców, więc proszę się skupić, czy jakie dźwięki Państwo słyszą. Czy to jest cisza, czy ktoś coś mówi, czy może na przykład u mnie jest zapowietrzony, nie, nie mogę go otworzyć, coś się śruba zepsuła, kaloryfer, więc tam się przelewa woda, to słychać, wiatr słychać, takie prychanie Brianka, bo on sobie tutaj śpi.
U swojego wujaszka. Więc jest masa odgłosów, których Państwo sobie nie uświadamiacie. A co widzicie? Prawdopodobnie komputer, monitor przed sobą. Ale co jest po bokach? Czy coś się porusza? Czy no, <laughs> jakiś robal? Jakie są kolory? Czyli tych bodźców mamy bardzo dużo, ale człowiek siedzi i jest jakby zahipnotyzowany i cały czas wspomina jakieś tam przeszłe wydarzenia. No tak się składa, że ten świat jest miejscem, gdzie dużo ludzi bardzo cierpi, więc ludzie sobie wspominają, jak byli upokarzani, okradani, bici, źle traktowani, oszukiwani i tak dalej, i tak dalej, et cetera. Więc mindfulness to jest takie coś, że człowiek się uczy być tu i teraz. Doświadczać bodźców, które są tu i teraz i nie odlatywać umysłem do przeszłości, czyli do naszej interpretacji, bo to, co się zdarzyło, to my nie wiemy, jak to było tak. Wiadomo, w pewnych rzeczach są pewne rzeczy jasne, ale nie wszystkie są jasne. Często są to to, co wspominamy, na przykład, że ktoś na nas się wydarł, to na przykład, że ktoś nas nienawidzi, odzywa się nasza niska samoocena, że jesteśmy brzydcy, może jacyś niedobrzy, a ktoś wrzasnął, bo po prostu, nie wiem, no miał problem, tak, potem żałował, może wcale tak nie myślał o nas negatywnie, jak my to interpretujemy. Więc albo umysł skupia się na przeszłości, czyli na interpretacji, własnej interpretacji tego, co się zdarzyło, albo wymyśla przyszłość, czyli najczęściej są to lękowe myśli. Człowiek, który jest tu i teraz w zen, albo trenuje mindfulness, on nie będzie miał lękowych zaburzeń, bo on jest tu i teraz, a w tu i teraz nie ma lęku. Lęk jest wtedy, kiedy tworzymy sobie przyszłość. Jest taka przypowieść w zen, że był jakiś em, samuraj i on miał następnego dnia zostać w jakiś bardzo upiorny sposób zabity, znaczy wyrok jakiś dostał, karny. No i był przerażony, tak, to było wieczorem, dali mu coś zjeść, no i czekała go noc. On był przerażony, miotał się tak po tej celi, a nagle sobie przypomniał nauki swojego mistrza zen, skupił się na tu i teraz, nagle się bardzo uspokoił i zasnął jak dziecko. Nie ma zaburzeń lękowych, chyba że człowiek ma naprawdę uszkodzony mózg bądź układ nerwowy, ale w takich normalnych wydarzeniach, gdy człowiek jest zdrowy fizjologicznie, a przyczyną lęku, czyli najczęściej są jego wyobrażenia, które umysł tworzy, to taki człowiek, skupiając się na tu i teraz, no nie ma lęku, nie ma problemu, nie trzeba leków psychotropowych, nie trzeba benzodiazepin, dlatego że ten człowiek się nie lęka, nie boi, bo nie tworzy wyobrażeń przyszłości. To też jest nasza interpretacja. Wiadomo, w przyszłości spotka mnie i państwa śmierć, czego państwu nie życzę, no ale tu niestety nie mam na to wpływu.
Więc wiadomo, że pewne rzeczy są nie do uniknięcia, no ale hola, jest jeszcze czas między urodzeniem a śmiercią, może być miły, może być niemiły. Więc zadbajmy o to, żeby był troszkę milszy niż tak jakbyśmy żyli, jak to się mówi, na automatycznym pilocie. To jest właśnie rozwój osobisty. To jest nie lot na automatycznym pilocie, tylko przejęcie sterów. No, ktoś powie, że wziął, przejął stery, dobry chłopaczyna i piznął w ziemię i się wszyscy zabili. No, bywa i tak, ale czasami ktoś może poprowadzić ten samolot lepiej, polecieć tym samolotem lepiej niż automatyczny pilot. No troszkę odbiegłem od sensu, więc, więc wracając do tematu. Ludzie cierpią, bo wracają myślami do najczęściej interpretacji zdarzeń, które ich spotkały. Albo tworzą wizję przyszłości, najczęściej negatywne, bo człowiek się przygotowuje, tak zostaliśmy przez ewolucję przygotowani, żeby być przygotowanym na pewne rzeczy negatywne, no to trzeba o nich pomyśleć, żeby się do nich przygotować. Dlatego jakby nas, nasz, przepraszam, mózg premiuje myślenie negatywne i trzeba pewnej siły, żeby wyjść z tego pędu, z tej inercji. Trzeba pewnego momentu obrotowego, mentalnego momentu obrotowego przyłożyć, żeby myśleć pozytywnie. Dlatego to nie jest takie proste. No i teraz ja mam taki dla Państwa taki przekaz, jakby, no przekaz, kurczę, demony dyktują, ja mam przekaz dla Państwa, no taką myśl. Myśl, która mam nadzieję otuli Państwa jak taka cudowna, jedwabista kołderka. Myśl niosąca ulgę i ukojenie i błogość, mam taką nadzieję. Więc jest to myśl taka, że jeśli my w życiu nie doświadczyliśmy tych wycieczek, tego wszystkiego, zobaczcie, dlatego wspomniałem, chytrze wspomniałem o habituacji, żeby już teraz nie tłumaczyć Państwu. No zobaczcie, tak na czystą logikę, tak na, tak obiektywnie sobie powiedzmy. Jeśli ja teraz mam czterdzieści trzy, niektórzy mówią, że czterdzieści cztery, nigdy nie wiedziałem, jak to liczyć. siedemdziesiąty ósmy rocznik, dwudziestego ósmego grudnia, więc e, chyba zacząłem czterdziesty czwarty, tak, i skończyłem czterdziesty trzeci. E, Więc nigdy nie wiedziałem, jak to się mówi, no ale niech będzie czterdzieści cztery. Imię jego czterdzieści cztery jakoś tam było, tak? <laughs> Albo sześć sześć sześć. Więc szanowni Państwo, fakty są takie, że mam czterdzieści cztery lata, mam chorobę, której nie wiadomo jak leczyć, która... Są możliwości, żebym tam na dzień, dwa dni mógł wyjechać czy coś, no ale potem mam za to straszną cenę płacę, no ale mniejsza z tym.
Więc to, że ja nie przeżyłem tych cudownych zdarzeń, to wyobraźmy sobie, gdybym ja przeżywał te wycieczki, gdybym nie miał tego zespołu jelita drażliwego, jeździłbym na te wycieczki, a były lata, gdzie było mnie stać, gdzie dobrze zarabiałem. Wiadomo, zanim się pewna ekipa wzięła za te moje zarabianie, to całkiem nieźle zarabiałem. Więc jeździłbym na wycieczki z fantastycznymi ludźmi. Nadal tych fantastycznych ludzi znam. Z fajną dziewczynę bym poznał, zresztą ja znam dużo fajnych dziewczyn. Byłoby fajnie, ale uwaga, habituacja. Czyli bym się przyzwyczajał. Te rzeczy już by nie wzbudzały takiej przyjemności, jak już bym był na siedemdziesiątej piątej wycieczce, to już by takiej przyjemności nie wzbudzały, prawda? Bo wszystko, co robimy, budzi coraz mniejsze emocje. No na przykład wojna. Na początku ludzie boją się panicznie, bo wojna to straszna rzecz, ale po latach, jeśli nie ma zespołu stresu pourazowego, jak to się nazywa? Najpierw to była panika okopowa, czy panika wojenna, nerwica okopowa to się chyba nazywało i to teraz ten zespół stresu pourazowego. Ale ludzie się przyzwyczajali. Jest takie powiedzenie, ludzie się do wszystkiego przyzwyczają. To jest właśnie habituacja. Nie przyzwyczajają, tylko mózg, nasz układ nerwowy już reaguje dużo słabiej na te bodźce z zewnątrz. Czyli o ile na przykład obóz koncentracyjny, niemiecki albo komunistyczny radziecki, nie tylko zresztą radziecki, były straszne obozy w Jugosławii, w Chinach i tak dalej, i tak dalej. Więc na początku było to piekło, potem układ nerwowy zaczął troszkę le- słabiej reagować i człowiek się jakoś przyzwyczajał. Więc ludzie się mogą do wszystkiego przyzwyczaić, bo to jest mechanizm habituacji. Więc jeśli ja bym na te wycieczki jeździł, to wiadomo, że już teraz, mając te czterdzieści trzy albo cztery lata, zupełnie inaczej bym reagował. Już bym się tak nie cieszył, już by nie było takiej nowości, bo już byłbym po wielu, wielu takich wycieczkach. Więc pozytywnym jakby wnioskiem, pozytywnym faktem, który można wyciągnąć z tego, że przez te lata nie doświadczałem tych wycieczek, jest to, że przecież mogę wyzdrowieć, różne rzeczy się zdarzają, ludzie uciekali śmierci spod kosy na przykład z nowotworami, mając już bardzo zniszczony organizm. Takie przykłady są opisywane w medycynie. Więc może się zdarzyć tak, że się wyleczę z tej choroby, albo ją na przykład zaleczę jakimiś lekami, czy jakoś sprawię, żeby była mniej dotkliwa. Więc jeszcze przede mną ta rozkosz jest zwiedzania. Ostatecznie mogą być leki, które nawet przez kilka dni dadzą mi możliwość zwiedzania. No fakt, że później będzie <laughs> bardzo, bardzo nieprzyjemnie, ale te parę dni mam dla siebie.
Czyli tak naprawdę ja dużo nie straciłem, bo to wszystko nas czeka. Jeśli Państwo na przykład żałują, o byłem młody, mogłem jeździć samochodem, mogłem na dziewczyny chodzić, tak. No przecież to wszystko jeszcze Państwa czeka. Gdybyście Państwo robili to, o czym marzycie, to habituacja zabrałaby Wam wszelką radość. Może wszelką nie, ale na pewno myślę, że w wielu przypadkach większość tej radości. Więc jeśli Państwo myślą, że to jest takie cudowne, na przykład macie czterdzieści pięćdziesiąt lat albo trzydzieści i żałujecie, że będąc młodymi ludźmi na przykład no, nie, nie chodziliście, nie uprawialiście seksu. Często tak w mojej, jakby to powiedzieć, praktyce, no ja nie jestem psychologiem, tak dopiero zacząłem studiować psychologię, chociaż w ogóle się nie uczę, no, czyli jak zwykle. W moich tych rozmowach z ludźmi często jest tak, że jest mężczyzna, wiek różny, najczęściej to już się kończy trzydziecha, trzydzieści siedem, osiem, dziewięć i taki mężczyzna nie miał doświadczeń seksualnych za dużo i zaczął je mieć. I okazuje się, że rozkosz jest niesamowita, że niesamowite emocje, że jest po prostu super. I taki człowiek cholernie żałuje, że ponad dwadzieścia lat mógł się bawić. No ale gdyby się bawił, to ta habituacja by sprawiła, że to już by nie było takie super. Czy Państwo marzą o jakichś sportach, czy o rozkoszy tak seksualnej, o czymkolwiek, o zwiedzaniu, o gromadzeniu jakichś, hobbystycznie gromadzeniu, no nie wiem, monet, obrazów, znaczków, tak, filatelistyka. Czy Państwo gromadzą kawały o Skodzie Fabii? O, właśnie tutaj taki żart. Roosevelt rozmawia ze Stalinem i Roosevelt mówi, że um, jestem fanem, zbieram kawały o sobie, mam już dwa albumy. A towarzysz Józef S. Borodo, towarzysz Stalin, co usta piękniejsze ma od malin, mówi, że on też lubi zbierać kawały o sobie i ma ich już pięć łagrów. <laughs> Pięć łagrów kawalarzy. Dobrze, szanowni państwo, więc te wszystkie rzeczy, co sobie państwo wyobrażają, że je straciliście, to tak naprawdę już by takiej radości nie wzbudzały. Ktoś może powiedzieć, o co ty wiesz. No cóż, ja w pewnych rzeczach się spełniłem, dopóki choroba nie zamknęła mi tego rozdziału w życiu. Mówię tu o ludzi obcowaniu, męsko-kobiecym obcowaniu. No cóż, trochę poobcowałem i powiem Państwu, że doświadczyłem tego całym sobą znudzenia, znużenia, poczucia w sumie jakiegoś lekkiego obrzydzenia, poczucia, że to jest po prostu tracenie czasu, że, że po prostu no kompletnie jakby tracę nad życiem kontrolę, że szkoda czasu na to. I to mówi człowiek, który większość życia spędził grając w gry bez sensu, no ale Więc ja wiem już, że to tylko się nam wydaje, że jakbyśmy coś dwadzieścia lat robili, to byłaby ta rozkosz nieustająca. Każda taka rozkosz traci na intensywności, nie da się z tym nic zrobić, bo to jest mózg. Tak jest zaprojektowany mózg. Oczywiście to tak jak ludzie, którzy piją alkohol albo biorą legalne bądź nielegalne narkotyki, bo są leki narkotyczne, tak, są legalne na receptę, a bez recepty nielegalne, więc ludzie czasami robią przerwy w braniu leków, ta tolerancja znowu opada i znowu się te leki bierze i jak to mówią młodzi, mocniej klepie, czyli robi się przerwy. Odwyki się robi, tak? Tak robią alkoholicy, idą na okres zimowy gdzieś tam, żeby się otruć od alkoholu, wracają, mocniej klepie, mają lepsze zdrowie, lepiej to znoszą i niektórzy tak funkcjonują całe życie. Więc można tak robić, że człowiek zwiedza, jak czuje, że ta intensywność odczuć spada, to trzy lata nie jeździ na te wycieczki, a potem znowu jedzie, znowu ma fajne emocje, znowu pauza. W ten sposób ludzie sobie radzą z habituacją. No ale tam już do tych pierwszych emocji nigdy się nie wraca. Ci, którzy wiedzą dokładnie, jak to działa, to jednego, w jednym roku jadą na fajną wycieczkę, czyli luksus. Kąpanie się, słoneczko, drinki, fajne dziewczyny, albo chłopaki, jak ktoś lubi. A drugiego roku jedzie na przykład na wyprawę survivalową. Błoto, smród, komary, muchy, gówna, krowie ludzkie, kosmitów, jakiekolwiek. Umorusany, zmęczony, ale wraca, jest zadowolony, bo jak podniesiemy sobie nastrój, to jak wahadło spada, a jak trochę obniżymy na przykład treningiem, zmęczymy się, to potem jak nastrój nam szybuje do góry. Więc są sposoby, żeby sobie z tą habituacją radzić, ale myślą przewodnią tej audycji jest to, że nie przejmujcie się tak bardzo, że straciliście to, bo chodzi o, o tak naprawdę o przeżycia. Tu nie chodzi o to, czy ktoś chciał być, zająć się żeglarstwem, czy ktoś chciał downhill robić, czy ktoś chciał latać samolotem, skakać ze spadochronem. Chodzi o to, że to wzbudza fantastyczne emocje. Dana czynność jest tylko kluczem do wyzwolenia tych pozytywnych, fajnych emocji. Także być może nie straciliście, szanowni państwo, tak dużo, jak myślicie. Ja właśnie tą myślą pracuję ze sobą, bo ta myśl jest trudna do zniesienia. Więc ta cała rozkosz, te emocje jeszcze możecie wywołać, szanowni państwo. A ktoś powie, no dobra, a, ale ja mam pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, jestem chory, niesprawny, a marzyłem o tym, żeby maratony biegać.
No dobrze, a tu chodzi tak naprawdę o fantastyczne emocje. Może te emocje wywoła nie bieg, o którym marzysz tutaj, mój ukochany radiosłuchaczu czy radiosłuchaczko. Może gra, nie wiem, w Scrabble, w szachy wywoła te emocje. Trzeba przetestować. Ale pamiętajcie, nie wszystko co dobre jest stracone. I bardzo proszę, że te osoby, które cierpią i szukają wyjścia z sytuacji, proszę, żebyście Państwo sobie przemyśleli tę myśl, którą Państwu dzisiaj podałem. I sam tą myślą się pokrzepiam, bo inaczej człowiek by był w złym humorze, że tyle stracił. A tak naprawdę jeszcze możemy te wszystkie cudowne emocje jeszcze są przed nami. Czyli, szanowni Państwo, można by powiedzieć obiektywnie, że jesteśmy w lepszej sytuacji, ponieważ gdybyśmy byli zdrowi, gdybyśmy doświadczyli tych rzeczy w przeszłości, to teraz już byśmy ich nie doświadczyli z taką intensywnością, a one są jeszcze przed nami, w przyszłości, jeszcze możemy ich doświadczyć, jeszcze możemy poczuć ten niesamowity fan, prawda? Lepiej coś mieć, żeby na nas czekało, niż już to, żeby było przeżyte i o tym zapomnimy. Także sytuacja nie jest taka zła, jest, pesymista powie, go, jeszcze gorsza niż myślimy, oczywiście to suchar obrzydliwy, jest sytuacja lepsza niż się Państwu wydaje. W to wierzę i też chciałbym, żeby Państwo w to uwierzyli. No jeśli ludzie wierzą w płaską ziemię, no to chyba lepiej można i w, także w to uwierzyć, zwłaszcza że jakby Państwo tak pomyśleli w wolnej chwili, ma to sens, prawda? Oczywiście, że tak. Szanowni Państwo, więc to jest koniec audycji. Życzę Państwu miłego weekendu. Zapraszam do mojego sklepu strefa samca kropka p l do nabycia książek moich i pana Rotholca, a także zachęcam do mojej ostatniej książki trzydzieści trzy nawyki miliardera. Szanowni Państwo, życzę miłego weekendu, dużo radości, szczęścia, spełnienia, pracy nad sobą, takiej z sukcesami, zdrówka, no i jeszcze raz pieniążków, jak to mówią. Z Panem Dobrym Bogiem, chłop w dom, Bóg w dom. Trzymajcie się, pozdrawiam, dobranoc, cześć.